Baśń afrykańska o chłopcu, który chciał być mężczyzną. An African folktale, The Boy Who Wanted to Be a Man. Był sobie raz młodzieniec, który nie mógł się doczekać, aż będzie mężczyzną. There once was a young man who couldn't wait to be a man. Pytał więc matkę codziennie. He asked his mother every day. Mamo, kiedy stanę się mężczyzną? Mother, when am I a man? Kiedy zapewnisz jedzenie dla twojej rodziny? When you provide food for your family. A. Pokiwał głową i wychodził się bawić. Oh, he nodded his head and went out to play. Każdego wieczora, zanim poszedł spać, pytał swojego ojca. Ojcze, kiedy stanę się mężczyzną? Every night, before he went to sleep, he asked his father, Father, when will I become a man? Kiedy zbudujesz dom, żeby odpoczywać po ciężkiej codziennej pracy. When you build a house to rest in after a hard day's work. Okej, okay, mówił chłopiec, jak zamykał oczy i szedł spać. Okay, the little boy said as he closed his eyes and went to sleep. Pytał swojego ojca i swoją matkę każdego dnia i każdego wieczora, aż pewnego dnia odpowiedź jego matki była zupełnie inna. He asked his mother and father every day and every night until one day his mother's answer was different. Jesteś już na tyle duży, aby stać się mężczyzną. You are old enough to become a man. Wyjdź na zewnątrz i zobacz, czy będziesz w stanie być tym, kim pragniesz się stać. Go out, see if you are to be who you have desired to become. Chłopak nie wiedział, co robić, but the boy didn't know what to do.
Po pierwsze, nie wiedział, jak to się robi, że się ma rodzinę, a po drugie, nie umiał jej nakarmić. He didn't know the first thing about having a family or feeding them. Ale ponieważ nie chciał, aby ktokolwiek dowiedział się, że nie miał na to zupełnie żadnego pomysłu. And so, because he didn't want anyone to know he was clueless, wyruszył w drogę, żeby znaleźć sobie rodzinę. He set out to find a family on his own. A potem, żeby wymyślić jakiś sposób, jak ich tam nakarmić. And figure out a way to feed them himself. Młodzieniec szedł przez las, aż dotarł do pięknego buszu, pełnego czerwonych i fioletowych jagód. The young man walked through the forest until he came upon a beautiful bush full of red and purple berries. O tak, te wyglądają na dobre do jedzenia. These look good to eat. Tak, nimi nakarmię moją rodzinę, kiedy już ją będę miał. I will feed them to my family once I have one. A więc chłopak zebrał te jagody do worka i szedł dalej. So the boy gathered the berries in a sack and kept walking. A kiedy wracał z powrotem do domu, nagle zobaczył węża, który zsuwał się z drzewa. As he was turning back home, he saw a snake dropping from a tree. O, spójrzcie! Moja rodzina wprost spada przede mną, wprost mi na spotkanie. Look, my family is falling down just to meet me. Więc podniósł tego węża i również włożył go do swojej torby. So he picked up the snake and put it in a satchel. Młodzieniec prawie dotarł do domu, kiedy to natknął się na dziką świnię, która wywąchiwała coś wokół grządki drzew. The young man almost made it home when he stumbled across a wild piglet sniffing around a patch of trees. Ho, ho, ho! Moja rodzina nawet mi nie pozwala spokojnie obok niej przejść, pilnując, abym koniecznie ją zauważył i zabrał ze sobą. My family will not even allow me to walk by them without making sure that I notice them and take them with me.
A więc przywiązał prosiaczka do drzewa zaraz obok swojego domu i wszedł do środka, aby położyć się spać. So he tied up the piglet to a tree next to his home and went inside for bed. Koniecznie zadał to samo pytanie ojcu przed snem. He made sure he asked his father the same question before sleep. I tym razem i odpowiedź ojca była zupełnie inna. And this time his father's answer was different as well. Tak, czas, żebyś pokazał, że jesteś prawdziwym mężczyzną. It's time to show that you can be a man. Jutro wyruszysz, żeby zrobić to, co umiesz zrobić. Tomorrow set out to do what you know to do. Ale młodzieniec nie mógł zmrużyć oka tej nocy, ponieważ nie miał pojęcia, jak zbudować dom. But the young man didn't close his eyes that night because he didn't even know how to build a house. Ale oczywiście nie chciał, aby ktokolwiek dowiedział się, że on nie ma o tym zielonego pojęcia. But he didn't want anyone to know he was clueless. Więc zamiast zadawać jakiekolwiek pytania, następnego dnia młodzieniec wziął swojego węża, jagody i prosiaka i poszedł kawałek dalej od swojego dawnego domu. So instead of asking questions, the next day the young man took his snake, berries and piglet and traveled a little way past his old home. Znalazł kawałek wypłaszczenia i zdecydował. To jest dobre miejsce, żeby zbudować dom. He found a flat piece of land and decided, this is a good spot to build my house. I umieścił całą swoją rodzinę właśnie tam, a sam wyruszył, żeby zebrać materiał na zbudowanie domu. He placed all his family there and went to gather materials. Znalazł trochę słomy, jakieś małe kawałki drewna, liści i wspaniałą linę. He found a straw and small pieces of wood, leaves and fine rope.
Upłynęło sporo czasu. A long time passed. Ale przed nadejściem zmroku młodzieniec rzeczywiście zbudował małą chatkę. But before dark, the young man had built a small hut. Zebrał więc całą swoją rodzinę i razem weszli do środka. He gathered his family and went inside. Mój tata miał rację. My father was right. Po ciężkim dniu pracy wszystkiego, czego pragniesz, to odpocząć w swoim własnym domu. After a day of hard work, all you want to do is relax in your own home. Zdecydował, że nadszedł czas, żeby nakarmić swoją rodzinę. He decided it was time to feed his family. Wyciągnął więc jagody z torby. He took the berries out of the sack. Odwiązał prosiaka, untied the piglet i wyciągnął węża z drugiej torby and brought the snake out of the satchel. Teraz jestem mężczyzną. I am now a man. Odnalazłem rodzinę. I have found my family. Zapewniłem im jedzenie. Provided them food. I zbudowałem mój własny dom. And have built my own house. No spójrzcie tylko na mojego prosiaczka, jak zajada te wspaniałe jagody. Look at my piglet eating those beautiful berries. Ale nagle prosie zaczęło piszczeć i zmieniać kolory. But suddenly the piglet started squealing and turning colors. O nie! Wykrzyknął młodzieniec. Te jagody muszą być zatrute. Oh no! The young man cried. The berries might be, must be poisonous. Prosiak dalej piszczał i tupał ko kopytkami i zrobił takie zamieszanie wokół, że w końcu nadepnął na węża. The piglet was squealing and stomping, causing such a commotion all around, then suddenly stepped on the snake.
Wąż był poważnie ranny. The snake was gravely injured. I użądlił świnię jadowicie. And struck the pig with a poisonous bite. Młodzieniec odskoczył, upadł i rozwalił przypadkowo swoją chatę ze związanej słomy głośnym tąpnięciem. The young man jumped back, fell and knocked his tied straw hut down with a loud thump. Kiedy rozrzucona słoma już opadła, wszystko, co mógł zobaczyć młody człowiek, to rozgniecione jagody, fioletowy prosiak i rozdeptany wąż. When the scattered straw settled, all the young man could see were mushy berries, the purple piglet and the squished snake. Poszedł do domu, he walked home i opowiedział rodzicom, co się stało, and told his parents what happened. Rodzice przytulili go, his parents hugged him, ale powiedzieli mu pogodnie, but told him cheerfully. Wiedzieliśmy, że będziesz miał kłopoty, synku. We knew you would have trouble, son. Ale tak bardzo chciałeś dorosnąć. But you wanted to grow up so badly. Jeszcze nie jesteś świadomy, że to jednak zajmuje trochę czasu, żeby stać się prawdziwym mężczyzną. You are not aware that it takes quite a while to know how to be a man. Ciesz się więc z tego, że jesteś naszym małym chłopcem. Enjoy being our little boy. Ciesz się każdym dniem, póki możesz, ponieważ jutro przyjdzie, czy będziesz na to gotowy, czy też nie. Enjoy every day while you can, because tomorrow will come, whether you are ready for it or not. I rozmyślał o tym całym czasie, który mu został na cieszenie się z tego, że jest chłopcem, zanim stanie się mężczyzną. Thinking about all the time he had to enjoy being a boy before he had to become a man. Bye.